Unikalna receptura, znakomite pobudzenie i maksymalna pompa mięśniowa od najsilniejszych w Polsce. Sprawdź na real pharm kropka e u.
Polecam, Mateusz Kieliszkowski.
Polecam, Krzysztof Radzikowski.
Siema, Szuli z tej strony, yy, widzimy się ponownie. Yy, jak wczoraj głosiłem, mogliście mi zadawać pytania na mojego Instagrama, z którego wybiorę piętnaście takich najciekawszych z nich, więc mam je przed sobą i zamierzam Wam na nie teraz odpowiedzieć. Pierwsze pytanie, które wybrałem, jest następujące. Kiedy się dowiemy, kto jest Twoim przeciwnikiem na K S W i, i chcemy oficjalnego potwierdzenia? Już Wam mówię, myślę, że dowiecie się lada dzień, e, kiedy moja walka i z kim. Na pewno nie będzie to łatwa walka, e, e, o czym stwierdzicie po prostu, <laughs> jak ta walka zostanie ogłoszona. No nie będzie lekko, ale wiadomo, Szuli idzie tam tylko i wyłącznie po wygraną, tylko to ma w głowie i zrobię wszystko, żeby tak się właśnie stało i mam nadzieję, że tak się właśnie po prostu stanie. Kolejne pytanie numer dwa. Jak radzisz sobie ze stresem przed walką? Mm, powiem tak, stres jest zawsze, czy mniejszy, czy większy, aczkolwiek im więcej walk na swoim koncie, tym stres jest po prostu mniejszy, ale jest tak naprawdę zawsze. Jeżeli ktoś mówi, że nie ma stresu, kłamie. <laughs> Yy, więc, więc stres jest zawsze, jak sobie z nim radzę, radzę sobie z nim tak, że fajnie jest mieć kogoś bliskiego przy sobie. Yy, Ze mną w szatni do walki zawsze idzie mój brat, który myślę, że jest mi najbliższy, taką, taką duszą, bratnią duszą, pomaga mi w tym. Jak jest blisko, to czuję, że ten stres jest mniejszy po prostu, czyli taki, można powiedzieć, żeby ktoś był z twojej rodziny przy tobie i ten stres jest taki, taki po prostu mniejszy. Tak sobie radzę, myślę, ze stresem, aczkolwiek mówię, ten stres jest zawsze, więc nawet stres jest potrzebny troszeczkę przy walce, bo, bo tak naprawdę wyastrza ci wszystkie zmysły, które są potrzebne w oktagonie. Pytanie numer trzy. Jakie polecasz ćwiczenia na spalanie tkanki tłuszczu z brzucha? Jakie ty ćwiczenia stosujesz na brzuch? Oczywiście, żeby zrobić brzuch, musisz zdrowo jeść. Wy, wyliczone kalorie, brzucha nie zrobisz, no, zrobisz brzuch, ale nie taki jak powinieneś. E, czyli odstawiasz wszystkie słodkości, wszystkie soki, e, chipsy, mm, jakieś smażone rzeczy. No, musisz po prostu jeść zdrowo, dużo warzyw. E, cardio, najważniejsze, wiadomo, bieganie, orbitreki, e, no i robienie po prostu brzuszków. <clears throat> Więc dieta raz, cardio dwa, brzuchy trzy. <laughs> Ja to tak widzę, nie? Pytanie numer cztery. Trenujesz dalej Malczyńskiego? Yy, Jak można dostrzec w media, dostrzec w mediach społecznościowych, tak trenuję nadal e, Malczyńskiego, nawet nie jednego, a dwóch Malczyńskich. Przygotowujemy się do Fame M M A pięć i idziemy tam po dwa pasy Fame M M A pięć. Więc trenuję dwóch Malczyńskich, nie jednego. <laughs> Lecimy dalej z kolejnym pytaniem. Co robisz, co lubisz robić w czasie wolnym między treningami? Odpoczywać, <laughs> oczywiście odpoczywać, spacerować, yy, oglądać Netflixa. Aktualnie jestem na trzecim sezonie Domu z Papieru, bardzo fajny serial. Yy, polecali, nie zawiodłem się, więc również polecam Wam. Kolejne pytanie. Czy kiedyś interesowało Cię coś innego niż sporty walki? <clears throat> Tak, cały czas interesuję się innymi rzeczami, jak najbardziej. Lubię łowić ryby. <laughs> Lubię chodzić na ryby, lubię łowić rybki z tatem, aczkolwiek no ostatnio jest trochę zimniej, bo to wiadomo, mm, idzie jesień, ee, ale, ale no w sumie tego czasu jest trochę mniej, bo te przygotowania teraz, dzisiaj miałem aktualnie być na rybkach z tatem, no ale nagrywam dla was, e, dla was odcinek, więc jak najbardziej lubię łowić rybki mm, i polecam wszystkim taką odskocznię od tego wszystkiego. Chwila spokoju dla każdego. Naprawdę polecam. Kolejne pytanie. Co cię motywuje, żebyś walczył? Tutaj krótkie pytanie, krótka odpowiedź. Myślę, że chęć bycia najlepszym po prostu, nie? Już taki trening mam zakodowany w głowie od małego. Nie wyobrażam sobie życia bez treningów. Codziennie, teraz trenuję dwa razy dziennie, mocne treningi. I po prostu chciałbym być najlepszy, do tego dążę. Dążę do walki o pas. Jak będzie? Obserwujcie moje social media, Grzegorz Szulakowski, Instagram. <laughs> Lecimy dalej. Polecasz zrzucenie palenia kopru? Mm, jak najbardziej. Im więcej, kiedyś paliłem bardzo dużo, im więcej paliłem kopru, tym czułem się głupszy. Jeżeli ktoś mówi inaczej, to kłamie po prostu, bo tak jest, no tak jest. Jestem żywym tego przykładem, chyba że ktoś ma, nie wiem, chyba że ktoś pali mniej ode mnie. <laughs> Ja obecnie nie palę. Rzuciłem dawno temu nawet. Czuję się z tym naprawdę bardzo dobrze. No i, i jeżeli ktoś walczy zawodowo, czy, czy utrzymuje jakiś swój biznes, to nie polecam, naprawdę nie polecam, bo jak mówiłem, człowiek robi się po tym po prostu z dnia na dzień coraz głupszy.
Jakie ćwiczenia na wytrzymałość i kondycję przed, wal- przed walką? Eee, pod walki, no. No bieganie, mordeczki, bieganie, sprinty, czterdzieści pięć do pięćdziesięciu, pięćdziesiąt minut biegu, tętno sto sześćdziesiąt pięć, robisz najlepszy tlen. No i sprinty, wiadomo, w sparingach też robisz naprawdę bardzo dobry tlen, taką bazę tlenową pod, pod, pod M M A, pod sporty walki, więc bieganie długodystansowe, sprinty krótkie i oczywiście sparingi. To są takie, myślę, najlepsze treningi kondycyjne pod, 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 pod sporty walki. Kolejne pytanie. Paliłeś kiedyś marihuanę? To jest w sumie takie same pytanie jak przed chwilą. Paliłem przez wiele lat. Yy, Teraz nie palę. Cieszę się, że nie palę, yy, że to rzuciłem. Byłem uzależniony od, od marihuany. Yy, Uwielbiałem marihuanę, yy, ale szło to wszystko nie w tą stronę, w którą powinno iść. Trzymam się teraz od tego z daleka. Bardzo się cieszę, że taką decyzję podjąłem jakiś czas temu, dłuższy czas temu i naprawdę czuję się z tym o wiele, wiele, wiele lepiej. Czuję się mądrzejszy, yy, czuję się grubszy w portfelu yy, i są same po prostu plusy tego, że, że to życie. Ja nie mówię, że nigdy jeszcze nie zapalę, bo kiedyś jak będę stary, jak już będę po karierze, po prostu siądę sobie w fotelu, odpalę sobie Drina Jacka Danielsa w jednym, w jednym ręku, w drugim, w drugim ręku odpalę sobie szkitkę i pewnie sobie gdzieś tam kiedyś zapalę, ale nie, na pewno nie w najbliższym czasie, nie jak, jak zajmuję się karierą i nie w takich ilościach, jak to bywało, jak jeszcze po prostu paliłem, więc nie polecam, trzymajcie się od tego z daleka i tyle. Lecimy dalej. Jaki był pierwszy sport, który zacząłeś trenować? Oczywiście pierwszym sportem, którym zacząłem trenować, były zapasy. Jak mówiłem, jest to najlepsza podstawa, najlepszy filar pod sporty walki wielu mistrzów U F C, czy tutaj na przykład Mateusz Gamrot, J J D C, nie, J J nie, D C, John Jones, to są zapaśnicy, nie? To są zapaśnicy i jak widać, zapasy robią robotę. <laughs> Kolejne pytanie. Szuli, jak reagujesz na ludzi, mm, którzy mega cię rozpoznają w Namysłowie? Wiesz co, Namysłów jest to miasto, w którym mieszkam, yy, tak dla ścisłości. Yy, Namysłów jest małym bardzo miasteczkiem, yy, więc tutaj muszę powiedzieć, że każdy siebie po prostu zna, każdy zna każdego. Powiem wam tak, że jak miałem pierwszą zawodową walkę, to miałem bardzo dużo kibiców w Namysłowie, każdy mi, każdy mi kibicował, ale... I to jest taka mentalność ludzi polskich, nie tylko w Namysłowie, tylko polskich, Yy, w Polsce. Chociaż w Polsce mam naprawdę takich kibiców, którzy mi kibicują. Tutaj w Namysłowie jest tu już takie grono kibiców, którzy im wyżej byłem, tym bardziej ich wpierdalało od środka, że tutaj sobie kupiłem auto, kupiłem sobie złoty łańcuch, kupiłem sobie jakiś zegareczek, yy, kupiłem sobie jakiś sygnecik i, i, i to ich po prostu im wyżej jesteś, im więcej tam człowiek tam zarabia, im, im lepiej mu się układa, tym więcej takich zawistnych ludzi, kurde. Nie, o, kupił sobie chuj wie za co, wiecie, no to jest, kurde, po prostu ciężka praca, lata wyrzeczeń, w końcu zaczęło owocować yy, i jest wielu ludzi takich, że jak przegrywam walkę w K S W yy, czy w K S W, to po prostu niby trzymają kciuki, a, a za plecami, no, trzymają za mnie niby kciuki, a za plecami jak przegram, to cieszą <laughs> po prostu ryja, więc chawam w D, cwelusy. Yy, mam nadzieję, że nie dam wam takiej satysfakcji w mojej kolejnej walce, <clears throat> aczkolwiek jak mówiłem, będzie, mm, będzie ciężko. Ja osobiście w życiu czuję się spełniony. Yy, walczę, trenuję, trenuję innych, yy, robię to, co kocham, pracuję, zarabiam na tym pieniądze, na tym, co kocham, więc ja się czuję w życiu spełniony, więc takie, takie balasty, jak to mówił yy, Różal, mam ich w dupie ogólnie, niech się bujają, niech tam sobie robią co chcą, yy, niech gadają co chcą, tyle. Kolejne pytanie, jaki masz pas w B J J? W B J J powiem szczerze, nie mam, nie mam pasa. Po prostu można powiedzieć, że nie mam pasa. Mam kimono, w którym robię rzadko, bo rzadko, ale robię. Ja nie mam nawet białego pasa, dosłownie, bo no niby mam biały, ale nie mam w ogóle pasa. <laughs> Mam kimono bez pasa, po prostu. <clears throat> Czyli tak jakby biały, ale nawet nie mam białego <laughs> na dzień dzisiejszy. Yy, po prostu, jak mówię, mam kimono bez pasa. Lecimy dalej. Co sądzisz o Najmanie, który przeszedł do Fame M M A z K S W? Yy, ja myślę, że nie on tyle, co przeszedł do Fame M M A, tylko K S W go już po prostu nie chciało, więc szedł tam. Yy, on, jak mówiłem, już przyznał do tego, że on nie jest sportowcem, on jest teraz freak fightem, on idzie tam za pieniędzmi, dostał naprawdę, podejrzewam, bardzo dobre pieniądze w Fame M M A, więc poszedł po prostu zarobić sobie na emeryturę, jak to się <clears throat> mówi. Ma swój sposób na zarabianie pieniędzy, jest freak fightem teraz, co się do tego przyznaje, coś, co mu się ceni. No i tyle. Ja osobiście lubię Najmana. Jest to taki bardzo charytatywny człowiek, ma złote serducho, bardzo dużo pomaga charytatywnie właśnie chorym dzieciom, biednym dzieciom. Yy, organizuje on różnego rodzaju właśnie mecze charytatywne. Z wielu walk yy, w zawodowym boksie oddał swoje garże na, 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 na chore dzieci, więc możecie mówić o Najmanie co chcecie. Ja tam do Najmana nic nie mam i chętnie zobaczę jego walkę tak naprawdę z bonusem B G C, bo mnie po prostu będzie, będzie to ciekawiło i tyle. No i ostatnie takie Pytanko od Was, tutaj z Instagramu. Czy, czy będziesz trenował dzieci? Powiem tak, że ja cały czas trenuję dzieci. Mam brygadę trzydziestu takich małych rozbójników na sali, <laughs> a żeby to dobrze, mam drugiego trenera, to ogarniamy to we dwójkę. Powiem wam, że mam grupę dzieci, jest bardzo dużo prospektów, chcą trenować pod naszym okiem Solo Team Namysłów. I fajnie, tylko że ogarnąć taką grupę, jeżeli ktoś pracuje z dziećmi, to wiesz, czym to się wiąże. <laughs> Dziś na sali jest po prostu <clears throat> jeden wielki krzyk, ale no, z, z treningu na trening muszę powiedzieć, że jest yy, lepsza dyscyplina. Yy, coraz bardziej zaczynają się, zaczynają się te dzieciaki słuchać, aczkolwiek jak to z dzieciakami czasami trzeba krzyknąć, żeby <laughs> zrozumieli. Naturalna kolej rzeczy. <clears throat> No i co? To było tutaj na tyle ode mnie. Tutaj jeszcze mam dla Was parę pytań, które, które zadaliście, nie będzie mojemu kamerzyście, który jest z drugiej strony właśnie <clears throat> aparatu. I teraz od niego dostanę tutaj pytanka, nie wiem jakie, więc kamerzysta, prosimy o jakieś pytanko do Szulaczka. Słuchamy. Co myślę o powrocie Mameda do K S W? Ja myślę, że to jest bardzo dobry krok ze strony Mameda. Bardzo dużo ludzi chciało tego powrotu, z tego co widzę. Ja oczywiście też. Eee, widać, że czuje ten głód, poukładał on sobie pewne tematy w głowie. Eee, myślę, że teraz będzie taki troszeczkę taki inny, można powiedzieć, naprawiony Mamed w kolejnej walce z Askanem. Eee, jak wiadomo, no Askan nie z pierwszej łapanki, bardzo ciężkie zadanie dla Mameda. Lubię Askana, jest naprawdę takim spoko ziomkiem, takim nie wywyższa się, taki sportowiec krwi i kości. I, i, I muszę powiedzieć, że bardzo fajna wiadomość właśnie, że wrócił. Bardzo się z tego ucieszyłem. I cieszę się, chętnie zobaczę tą walkę. Czekam na tą walkę i mam nadzieję, że, że wygra. Kolejne pytanko. Co myślę o rozwoju Fame M M A? Już mówię. No teraz będą organizować galę Fame M M A England, coś takiego w Anglii, U K. Yy, widać, że mają, jak to się mówi, mają rozmach skurwysyny. <laughs> Tak wiecie, nie? Yy, nie, no bardzo fajnie mm, to wygląda, powiem szczerze. Pierwsza gala, można powiedzieć, jeszcze było gal-, galą patologiczną w pewnym, pewnej, w pewnych kwestiach, aczkolwiek no piąta gala jest taki, kurde, przeskok, mega przeskok, naprawdę piąta gala wygląda bardzo dobrze. No jakby oczywiście nie walka dziewczyn, bo nie jestem za tym, żeby takie walki w ogóle miały miejsce.
Chyba że takie stricte typowo sportowe, takie, mm, bo tutaj kurde z tej karty walk całej Fame M M A, no to jest chyba taka najbardziej yy, taka, no nie mogę powiedzieć aż taka patologiczna, żeby, żeby tutaj nie miał nikt do mnie urazy, ale najmniej sportowa, o. Yy, więc, więc nie jestem za tą walką, ale ogólnie karta Fame jeden, karta Fame M M A pięć to po prostu niebo a ziemia, tam każdy praktycznie ostro trenuje w piątce, żeby pokazać się z jak najlepszej strony, więc wszystko idzie tam, widzę, w dobrym kierunku, jak każdy zresztą to widzi. Co? I w tej, w tej roli czuję się naprawdę bardzo dobrze. Jeżeli mam swoje przygotowania, to wiadomo, tam klub zostawiam w dobrych rękach, w rękach mojego brata, w rękach innych trenerów. Eee, bardziej skupiam się na moich przygotowaniach, eee, ale powiem Ci szczerze, i w tym, i w tym się odnajduję. Jak już skończę karierę zawodową, zajmę się stricte trenerką, zajmę się szkoleniem młodych aspektów tego sportu i mam nadzieję, że jeszcze wytrenuję niejednego mistrza. Tak, jak najbardziej, mam kilku zawodowców. Kolejna nasza zawodowa gala na A C A sto jeden w Warszawie. Yy, bije się tam dzwoniarek w wadze ciężkiej yy, z, z zawodnikiem z W C A z Warszawy, więc widzimy się na A C A sto jeden piętnastego listopada w Warszawie. Eee, wiesz co, jeżeli by mnie chcieli gdzieś jakimś trafem w K S W, mm, to powiem szczerze, że jeżeli mm, Wojtek Gola dałby mi rywala stricte sportowego, z zawodowymi walkami, dałby mi walkę pięć razy pięć na zawodowych zasadach, dałby mi dobre hajsy, to po prostu czemu nie? Fame M M A to jest firma, tak jak na przykład K S W, tak jak F E N, tak jak Babylon, to jest po prostu firma, która daje yy, ludziom yy, walki, zarobić. Są różne takie plusowe aspekty. No to jest po prostu kolejny pracodawca, tak? Więc jeżeli to by miało ręce i nogi, jeżeli to by miało takie zasady, jak powiedziałem, to jak najbardziej, czemu nie? Kończymy. Pozdrawiam Was serdecznie. Zapraszam Was na mojego Instagrama Grzegorz Szuli Szulakowski. Tam jest mniej więcej. Pozdrawiam i do zobaczenia już niebawem.